Oddam głos trenerowi. Chcielibyśmy podziękować wszystkim kibicom, którzy dzisiaj w sile 11 547 osób wspierali i dopingowali do samego końca nasz zespół. Także raz jeszcze bardzo dziękujemy i widzimy się w Poznaniu, jeżeli dobrze pamiętam. A teraz, trenerze, poproszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. Przede wszystkim zacznę od gratulacji dla drużyny za zwycięstwo, ale nie tylko, bo miałem to już z tyłu głowy i powiedziałem to też szatni, niezależnie od tego, w jakim wynikiem się zakończył ten mecz, to życzę każdemu, żeby takie chwile przeżył kiedyś w życiu. Oczywiście nie każdemu będzie dane, bo nie każdy jest trenerem i nie każdy może też na tym poziomie pracować, ale to było naprawdę z dumą patrzyłem dzisiaj na to, jak ta drużyna walczyła, jak była zdeterminowana, jakim zaangażowaniem zawodnicy się dzisiaj popisywali i nie tylko ci, co grali, kolejny raz wspomnę, ale też zmiennicy, ale też to, jak ławka żyła i też duży ukłon w kierunku trybun dzisiaj całego stadionu, bo też uważam, że i piłkarze na boisku, i kibice na trybunach stworzyli dzisiaj fantastyczną atmosferę i naprawdę momentami dało się czuć tą Jagiellonię, tą atmosferę na Słonecznej jak kiedyś w tych czasach, kiedy święciliśmy te największe sukcesy. Także no to był bardzo dobry mecz i ten wieczór niezapomniany, także jeszcze raz duże gratulacje dla drużyny. No i też, żeby jakoś zakończyć tą wypowiedź, to powiem, że na pewno poprzeczkę też sobie postawiliśmy dzisiaj, szczególnie drugą połową i no teraz rola w tym nasza, żeby utrzymywać taki poziom zaangażowania i cały czas poprawiać jakość gry, także dzisiaj się pocieszymy. Jutro jest mecz drugiego zespołu, też dla nas istotny, bo spora część zawodników w tym meczu będzie grała. Trochę odpoczniemy i wrócimy do przygotowań do meczu wyjazdowego z Lechem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zapraszamy do zadawania pytań.
Może bez mikrofonu, dobrze.
Witam, trenerze, Tomasz Chludziński, ekstratrener.pl. Dzisiaj pytanie o sytuację z kreowaniem szansy strzeleckiej. Skąd ten pomysł na te próby dośrodkowania piłki w pole karne? Ponieważ Oglądając ostatnie 20 minut, widać, że kiedy gra była bardziej wertykalna, tych sytuacji było zdecydowanie więcej, były one groźniejsze. Chociażby sytuacja przy podaniu Nene do Imaza, tak, który wyszedł praktycznie w sytuacji sam na sam, oczywiście tam jeszcze obrońca go gonił. No i skąd ten pomysł właśnie na dośrodkowania i czy nie można przełożyć ciężaru na to, żeby częściej oglądać właśnie Jagiellonię wertykalną niż tą taką horyzontalną?
Horyzontalnie.
Tak. Dziękuję.
Znaczy, na pewno okazje do dośrodkowań w naszej grze tworzą się w momencie, kiedy trzymamy swoje ustawienie na połowie przeciwnika i jesteśmy w stanie z dobrych sektorów dośrodkowania oddawać, też przede wszystkim szybko zbierać drugie piłki. Zgodzę się, że mogliśmy poszukać częściej wejścia dołem, biorąc pod uwagę też charakterystykę zawodników, jaką mamy, ale też chcemy być dosyć też nieczytelni w tej trzeciej strefie, żeby przeciwnik też musiał być nastawiony na różne scenariusze, także no, odpowiem na to tak, jak odpowiedziałem ostatnio, spojrzymy na to i na pewno jeżeli tego było za dużo, to nad tym będziemy pracować. Co mnie cieszy? Cieszy mnie to, że był taki fragment w drugiej połowie, kiedy bardzo szybko odbieraliśmy piłkę po stracie, bardzo zbieraliśmy praktycznie wszystkie drugie piłki na przedpolu, ponawialiśmy wejście w pole karne i był taki fragment, kiedy naprawdę dominowaliśmy. Z tego fragmentu jestem zadowolony, ale no mówię, zawsze po meczu bezpośrednio to jest bardziej emocjonalna ocena, nigdy taka po analizie jest zupełnie też, może nie zupełnie inna, ale na pewno inna niż na gorąco.
Dzień dobry, panie trenerze, jeszcze raz Andrzej Jagłowski, Jagiellonia.net.
Dzień dobry.
Pytanie mam a propos pierwszej połowy, bo daliście się Widzewowi zepchnąć na swoją własną połowę. Gdyby nie rewelacyjna interwencja Zlatana, prawda, tak podwójna można powiedzieć, to byłoby ciężko odrobić w dzisiejszym spotkaniu ten wynik. Co się zmieniło w przerwie? Że drużyna przeszła metamorfozę.
Nie wiem, co się zmieniło. No, zeszliśmy w przerwie meczu i porozmawialiśmy o tym, co nie funkcjonuje i ja też bym chciał tutaj tak powiedzieć, że my też nie oczekujmy, że dzisiaj przyjedzie Widzew Łódź na Jagiellonię i 90 minut będzie za piłką biegał. No przecież to też jest drużyna, która ma jakość swoją, też ma określone atuty, też potrafi zdominować rywala i pokazywała to niejednokrotnie w poprzednim sezonie. Także ja bardziej się wolę skupić na tych elementach, które dobrze funkcjonowały, a to, że ta pierwsza połowa była momentami oddaliśmy pole Widzewowi, no niestety na dzisiaj nie jesteśmy w stanie jeszcze dzisiaj przez 90 minut tak grać jak drugą część drugiej połowy z wielu względów. No, po prostu też po drugiej stronie jest przeciwnik, który Też ma odpowiednią jakość na ten poziom i stawia opór i też ma swoje momenty w meczu i takie momenty trzeba przezwyciężyć. Chwała Zlatanowi, że wybronił tą sytuację, ale dzisiaj, tak jak powiedziałem, chwała całej drużynie za to zaangażowanie, bo naprawdę to było coś wielkiego. Jedna rzecz tutaj chciałem też powiedzieć, jak już jestem przy mikrofonie, powiedziałem tego wcześniej, <clears throat> bo dużo mówiliśmy w tygodniu o Jesusie. Też się złapałem trochę dzisiaj bezpośrednio przed meczem, że moim zdaniem trochę ten temat był za bardzo wyolbrzymiony. I mam wrażenie, że dzisiaj Jesus dał odpowiedź, że na boisku może bramki nie strzelił, ale naprawdę poziom jego zaangażowania, poziom dzisiaj jego gry to świadczy o jego klasie i naprawdę wytrzymał to dzisiaj kapitalnie, bo na nim też presja jakaś ciążyła po ostatnim występie i wielkie gratulacje też z tego miejsca dla niego.
Dobrze, że pan wspomniał o Jesusie, bo tutaj była taka sytuacja. Po pierwsze, na jakiej on dzisiaj pozycji miał grać, jeśli chodzi o boisko, bo był prawym obrońcą, środkowym pomocnikiem, skrzydłowym, napastnikiem i tak dalej. Gdzie go pan ustawił pierwotnie? A drugie pytanie o ten rzut karny. Czy to gdzieś żeście ustalali, uzgadnialiście, czy to po prostu chwila?
Libicki na dziesiątce.
Odpowiedź na pierwsze pytanie, Jesus nie ma założeń biegać gdzie chce. Nie, żartuję oczywiście. Nominalnie na pozycji numer 9, ale dla nas najważniejsze jest utrzymywanie struktury i może być sytuacja, gdzie Jesus swoje miejsce opuści, ale ktoś to miejsce musi uzupełnić. Zawodnicy znają te zachowania i dopuszczamy po prostu taką sytuację, że pojawi się w innym miejscu na boisku. To jest piłkarz wszechstronny, więc w różnych sektorach jest groźny dla przeciwnika. A druga sprawa, co do sytuacji z karnym, to pomidor.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Jedno pytanie mam a propos Pululu, bo
Pan kolega jeszcze.
dorwałem się do mikrofonu, to myślę, wykorzystam tutaj całą pulę. Pytanie o Pululu i jego zdrowie, bo widziałem, że te plastry na jednej z nóg były poprzyklejane. Czy to może świadczyć o czymś, że gdzieś z czymś tam się zmaga, jeśli chodzi o jego...
Nawet nie wiem, czy miał plastry, szczerze.
Dziękuję.
Antynikotynowy. Antynikotynowy.
Nie, on po prostu Pulu musi podpinać mięśnie, bo inaczej mu wychodzą przez spodenki.
Odpadł.
Dzień dobry, Krzysztof Muszyński, Piłkarska Jedenastka. Ogromne gratulacje.
Już, już.
Ogromne gratulacje, szczególnie tego charakteru w drugiej połowie pana drużyny. No właśnie, co pan powiedział swojej ekipie w przerwie, że tak no, drużyna wyszła zmotywowana, w ogóle nie wpłynęła na nich ta bramka do szatni strzelona przez Widzew.
I zachowaliśmy spokój. Uważam, że w pierwszej połowie oczywiście mecz, to co powiedziałem, był wyrównany i Widzew miał swoje fragmenty, ale też bym tak źle nie oceniał. Po prostu ta druga zdominowała obraz tego meczu i była bardzo wyrazista, że tak powiem. A co do tego, co powiedziałem, to takie rzadko się dzieje, że trener ma taką różdżkę i w przerwie odmieni mecz, bo to są jakieś takie pojedyncze sytuacje faktycznie, że się reaguje, a to wszystko, co się widzi na boisku, to jest po prostu codzienna praca, przekazywanie wartości drużynie, rozmowa na temat tego, co jest dla nas istotne, czym się chcemy charakteryzować i mówię, ja też nie chcę za dużo opowiadać, bo to jest, jesteśmy po trzeciej kolejce i to tak naprawdę był pierwszy, no z Puszczą też były takie fragmenty, ale taki mecz, o którym możemy tak dużo mówić. Ja powiedziałem, poprzeczka też, my takim meczem sobie ją podnosimy i najważniejsze jest to, żebyśmy też prezentowali się tak w kolejnych meczach. Na nie patrzymy, bo jesteśmy na początku sezonu i dużo pracy przed nami, wiele elementów do poprawy, ale dzisiaj jest moment, żeby się pocieszyć, także cieszymy się.
I jeszcze chciałbym zapytać, na jakiej pozycji miał grać Jarosław Kubicki, bo w praktyce był wszędzie i ja widziałem z 50 jego meczów na żywo i ani razu tak wysoko nie grał.
No, nie grał. U nas gra. <laughs>
No i czy to jest taki właśnie pana pomysł na tego zawodnika, żeby no, był wszędzie?
No jak wygrywamy, to świetny, nie? Jakbyśmy przegrali, to by było, że Jarek Kubicki jest szóstką. To jest trochę tak, że jeżeli zawodnik w procesie treningowym ściśle zna określone zasady funkcjonowania w ataku, to my bardzo często szufladkujemy piłkarzy tak naprawdę nie znając ich do końca. Jarek oprócz tego, że grał na pozycji numer 6, to jest zawodnikiem, który potrafi zaatakować przestrzeń, potrafi zaatakować pole karne, dużo, dużo biega, jest intensywny w swoim graniu i ma więcej walorów niż tylko to, że ma odebrać piłkę, podać do najbliższego. Także wykorzystujemy go niżej, wykorzystujemy go wyżej, w zależności od potrzeb, strategii na mecz, rywalizacji w zespole, także każdy z tych zawodników w środku pola, może z wyjątkiem Tarasa, który ma charakterystykę bardziej zawodnika właśnie z pozycji numer 6, może grać też linię wyżej i nie widzę z tym kompletnie problemu. Kwestia tylko adaptacji, treningu i procesu, żeby wiedział, jak się w tych strefach zachowywać.
Kolejna sprawa to jest tak, że nawet dzisiaj Taras, nie wiem, czy Państwo zauważyli, ze 2-3 razy z drugiej linii wbiegł naprawdę świetnie w pole karne i się okazuje, że nawet ten zawodnik z tej pozycji, jeżeli wie, w jakich momentach to robić i trzyma odpowiednią intensywność meczu, to też może skutecznie działać w ataku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dobry wieczór. Zacznę od tego, że przyjechaliśmy tu oczywiście z konkretnym zamiarem. Bardzo dobrze ten plan realizowaliśmy, myślę, do 60. minuty, szczególnie pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu. Mieliśmy pełną kontrolę nad meczem. Mieliśmy sytuację po bramce na 1-0, jeszcze mieliśmy sytuację na 2-0, która na pewno jeszcze pomogłaby nam przed przerwą, żeby ten wynik był wyższy i korzystniejszy. Tak jak powiedziałem, do 60. minuty utrzymywało się to na naprawdę dobrym poziomie i później zdecydowanie za głęboko się cofnęliśmy, ale to jeszcze nie jest też największy problem. To, że nie mogliśmy później piłki utrzymać z przodu i nawet kiedy staliśmy głęboko i broniliśmy, zabrakło nam utrzymania, zabrakło wyższego wyjścia, zabrakło utrzymania się przy piłce i oczywiście dwie ręce, trochę w tym też było przypadku, natomiast no też tymi działaniami, że zbyt głęboko się cofnęliśmy i pozwoliliśmy Jadze na to, żeby była w dłuższym wymiarze pod naszym polem karnym, to też dało też impuls i tlen dla Jagiellonii, która wyczuła swój moment i zaczęła atakować groźnie większą liczbą zawodników i później w konsekwencji też rzut wolny, ręka, później druga i oczywiście bramka na 2-1 też bardzo piękny strzał i strzał życia, natomiast no też przez to, że staliśmy nisko, prosiliśmy się też o to i dzisiejszy mecz rzeczywiście można podzielić na takie dwie części, myślę do 60. minuty i po tej 60. minucie, o dziwo, kiedy straciliśmy bramkę na 2-1, zdecydowanie potrafiliśmy jeszcze ruszyć i odpowiedzieć i znowu wyszliśmy wyżej i szukaliśmy swoich możliwości, natomiast dzisiaj Jagiellonia okazała się lepsza.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań, Andrzeju.
Dzień dobry, Andrzej Jakubowski, Jagiellonia Net. Panie trenerze, mam pytanie a propos tego, czym Jagiellonia pana drużyna dzisiaj najbardziej zaskoczyła z pana punktu widzenia?
Czy Jagiellonia miała plan na to spotkanie? W pierwszej połowie widzieliśmy, że mieli jedną taką rzecz w ofensywie, którą zastosowali i dwukrotnie nas zaskoczyli, na to też zwróciliśmy uwagę w przerwie, jaki był pomysł, jeśli chodzi o ten zespół. Natomiast czy nas zaskoczyli? No nie, bo weszliśmy w to spotkanie ze swoim planem i myślę, że kontrola i dominacja była po naszej stronie, stworzenie sytuacji jednej, drugiej, więc to wszystko wyglądało bardzo optymistycznie. Natomiast później To, co powiedziałem, zbyt głęboko się cofnęliśmy i przez to prosiliśmy się o kłopoty.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze? Tam proszę bardzo z tyłu.
Maciej Więkrzewski, Radio Widzew. Panie trenerze, chciałem zapytać o zmiany, bo chyba w 60. minucie ściągnął pan z boiska Alvareza i wtedy rzeczywiście przestaliśmy kompletnie grać, bo ja uważam, że generalnie na tą drugą połowę zespół nie wyszedł. W większości zawodników widziałem opuszczone głowy, szczególnie po tych momentach, gdy traciliśmy bramkę. Fabio Nunes kompletnie niezainteresowany w pewnym momencie, gdzie była możliwość, żeby Patryk Stępiński szybko z autu do niego zagrał. Obok Fabio na przestrzeni 10-15 metrów żadnego zawodnika Jagiellonii. Fabio odwrócony, Marek Hanousek wołający. Miałem takie wrażenie o zmianę przed tymi bramkami. Jak to wyglądało z pana perspektywy? Czemu na przykład Marek został na boisku, a Fran je opuścił?
Był taki moment, rzeczywiście Marek wyglądał i tam było blisko zmiany, natomiast zapytałem Marka po pewnym czasie, po tych kilku minutach, które sobie daliśmy, czy będzie mógł kontynuować, czy wszystko ok, więc dał sygnał, że wszystko jest ok, więc to była też jego decyzja i on powiedział po prostu to, co czuje i jak się czuje, więc dlatego tutaj nie zrobiliśmy tej zmiany.
Jeżeli